Cześć, witam Was na moim kanale. W dzisiejszym filmie pomówimy sobie o Chaos Ore. Wiele razy w komentarzach pytaliście się, jak tego używać, na jakich zasadach, jakimi zasadami się tutaj kierować. Prosiliście o filmy na ten temat, więc odpowiadam na zapotrzebowanie i dzisiaj pomówimy sobie o Chaos Ore. Pomówimy sobie o tym, co to dokładnie jest, jak można tego używać, w jakich przypadkach można, w jakich nie można, co tak naprawdę Chaos Ore robi, a potem na końcu powiem Wam o tym, w jakich sytuacjach według mnie najlepiej używać Chaos Ore, bo jest to zasób dosyć ograniczony, nie możemy go sobie jakoś regularnie farmić, on jest dostępny głównie jako nagrody w turniejach, w eventach, w Sintranos też go można zdobyć albo oczywiście kupić, więc w związku z tym warto wiedzieć, w jakich przypadkach używać Chaos Ore. No ale po kolei. Co w ogóle nam daje Chaos Ore? Chaos Ore pozwala nam przelosować staty i substaty naszych itemów, zarówno artefaktów, jak i akcesoriów. I zarówno przelosuje nam główny stat, jak i staty te substaty. Nie ruszy nam bonusu z ascendowania, do tego mamy osobny zasób, więc to się nie zmieni. Nie zmieni się również rzadkość, nie zmieni się ilość gwiazdek sprzętu. Zmienią się staty i substaty. To, co się też zostanie wymazane, to są glify, tak? To zostanie, nawet jeżeli użyliśmy dużo glifów, mamy super bonusy, to zostanie wyzerowane. To, co jeszcze nie zostanie wyzerowane, to bonusy, które mamy z levelowania. Tak, co 4 poziomy dostajemy bonus albo odsłaniamy kolejny substat. Więc tutaj, jak ja mam na przykład dwa bonusy w crit rate, to jeżeli zrobiłbym tutaj, użył Chaos Ore, to te dwa bonusy na tym pierwszym substacie pozostaną, tak? One zostaną na tym samym miejscu. Sam substat się zmieni, ale te dwa bonusy tutaj zostaną. Tak więc tutaj by mi przeładowało najpierw główny, potem przeładowałoby mi ten pierwszy, losowo jakiś dobierając z dwoma bonusami, potem przelosowałoby mi ten drugi, trzeci z tym bonusem i na koniec dopiero czwarty. Tutaj żadnego bonusu nie ma, więc tutaj by po prostu pojawił się inny stat. I to jest wszystko losowe. W związku z tym nie mamy żadnej kontroli nad tym, Co się pojawi. Tak naprawdę możemy dostać dokładnie taki sam item, jak mieliśmy wcześniej, tak? Bo wszystko jest losowo zmieniane. Więc teraz może spójrzmy sobie, jeżeli chcecie użyć Chaos Ore, to przechodzicie tu Upgrade i tutaj jest Rework i tutaj mamy dostępny Chaos Ore, więc może na początek przejdźmy sobie do tego, jakie, skoro już mówimy o tym, jakie substaty się mogą tu pojawić, więc tutaj w informacjach sobie zobaczmy, co się może pojawić, bo nie każdy może wiedzieć. Tutaj mamy tabelkę, no i widzimy, co tutaj się zmieni. Jakie mamy opcje. Czyli mamy broń, atak, płaski. Broń zawsze będzie miała atak. Tak, tutaj te górne trzy akcesoria zawsze mają ten sam główny. Broń, weapon chciałem połączyć z polską bronią. Broń zawsze ma atak, hełm zawsze ma HP, shield zawsze ma defense. Dodatkowo broń nigdy nie będzie miała defensu w substatach, shield nigdy nie będzie miał ataku w substatach. Jeśli chodzi o pozostałe, tak tutaj wszystko widzimy, co może się pojawić, więc jeżeli robimy tutaj przelosowujemy Chaos Orem, no to na broni atak będzie taki sam, no i potem możemy trafić HP, płaski albo procentowe, atak procentowy tylko, bo płaski już się nie może powtórzyć, speed, crit rate, crit damage, resistance, accuracy. Tak, to wszystko widzimy. Jest dużo możliwości, więc możemy trafić naprawdę coś naprawdę fajnego albo coś słabego. Potem jeśli chodzi o hełm, no to tutaj już wszystkie możliwości substatów są dostępne. Przy shieldzie, jak już mówiłem, tutaj atak płaski, a nie procentowy się nie pojawi. No i potem dopiero zaczyna się loteria, loteria, ponieważ na rękawicach mamy te wszystkie główne staty, które się mogą pojawić, czyli od crit rate, crit damage przez płaski procentowy atak, defense i HP. No i potem mamy substaty tutaj, całą gamę, która może się pojawić. Chest, no tutaj jest jeszcze więcej możliwości, no chociaż nie, nie jest więcej możliwości, tutaj nie ma crit rate, crit damage, za to jest accuracy i resistance, no i potem na dole to już też bez ograniczeń wszystko się może pojawić. No i z butami tutaj mamy troszkę mniej, bo nie ma crit rate, nie ma crit damage, nie ma resistance, nie ma accuracy, ale za to jest speed, a w substatach już jest pełna dowolność. No i potem przechodzimy do akcesoriów, no więc widzimy pierścień, no to płaski HP, atak, defense. Na dole mamy odpowiedniki tego, co tutaj, tylko też procentowe mogą być. Mamy amulet z wszystkim, co się może pojawić i banner z wszystkim, co się może pojawić w substatach. Więc jak widzicie, nie mamy absolutnie żadnej pewności, że to, co trafimy, to będzie coś dobrego. Może być bardzo dobre, może być tak samo słabe albo jeszcze gorsze, niż mieliśmy wcześniej.
Dobra, jeszcze troszkę o zasadach dotyczących użycia Chaos Ore. Tutaj mamy 6 typów, mamy pięciogwiazdkowe i sześciogwiazdkowe z podziałem na epickie, legendarne i mityczne. I tak, jeżeli chodzi o ilość gwiazdek, to musi być ona dokładnie taka sama jak item, który chcemy przelosować, także nie można używać, tutaj mamy sześciogwiazdkowy, więc sześciogwiazdkowy jest tylko odblokowany, ale jak sobie przejdę na tutaj pięciogwiazdkowy, no to widzimy, że te sześciogwiazdkowe są zablokowane, więc nie można użyć sześciogwiazdkowego na pięciogwiazdkowym, ale jeżeli chodzi o rzadkość, to już jest pełna dowolność, nie może być tylko niższa rzadkość niż nasz item, czyli gdyby to był legendarny, to bym nie mógł użyć epickiego, ale poza tym mogę użyć wszystkie wyższe. Ale szczególnie tu odradzam używania na tym epickim, legendarnej albo już w szczególności mitycznego Chaos Ore. To jest ograniczony zasób, nie róbcie tego, zawsze starajcie się dobrać idealnie rzadkość Chaos Ore do rzadkości itemu, który chcecie przelosować. Dodatkowo, żeby móc to zrobić, to musimy mieć przynajmniej na czwartym poziomie nasz item. Wcześniej nie będzie można tutaj użyć Chaos Ore. Tak jak wspominałem, przelosuje nam główny, substaty, bonusy zostaną w tym samym miejscu dokładnie, w którym były, glify utracimy. Nie rusza to też to naszego ascendowania. Do ascendowania tutaj mamy dust, którym możemy zmienić to, co nam wypadło. Tu jest troszkę lepiej, bo nie możemy trafić tego, który już jest, tak? Czyli w tym momencie widzimy tutaj na dole wyszarzony atak procentowy, więc jeżeli użyję tego, to atak procentowy tutaj nie wejdzie. W przypadku Chaos Ore nie ma takich ograniczeń, możemy trafić dokładnie taki sam item, jak mieliśmy wcześniej. Dobrze, no więc jak już wiemy, co robi Chaos Ore, gdzie je można zdobyć, jakimi zasadami to się kieruje, no więc pomówmy o tym, kiedy to użyć, ponieważ jest to ograniczony zasób, więc fajnie będzie na to dobrze wybrać item, który chcemy zmienić. Więc powiem Wam, czym ja się kieruję. Przede wszystkim myślę o użyciu Chaos Ore, jeżeli trafię przynajmniej potrójny bonus na jednym z substatów. Jeżeli tak jak jest tutaj podwójny, no przy mnie to jeszcze jest pięciogwiazdkowa rzecz, więc tym bardziej bym się tym nie przejmował, ale generalnie czekam na potrójny bonus. Oczywiście, jeżeli jesteście w early game, w mid game, na zdecydowanie niższym poziomie niż ja, no możecie wtedy pomyśleć o podwójnym bonusie, ale nic poniżej, nie warto, nie opłaca się, jest to zbyt cenny zasób, żeby go marnować na coś, co może być Co może być, co ma mniej niż przynajmniej podwójny bonus. Zresztą sprawdźmy przy okazji, po co ja to mam, nie wiem. Sprawdźmy, czy mogę rzadką rzecz. Ok, można rzadkie też zmieniać, więc tutaj podwójny bonus akurat może być. To sobie od razu sprzedam, bo to jest słabe. Więc zasada numer 1, przynajmniej u mnie w endgame'ie potrójny bonus niżej do midgame'u podwójny bonus na jednym z substatów. Więc nigdy nie róbcie tak, że macie coś na czwartym poziomie i od razu używacie Chaos Ore. Nie opłaca się. Poczekajcie minimum do ósmego poziomu, a najlepiej wrzućcie na 12. poziom i wtedy zobaczycie, czy będzie warto, czy nie będzie warto używać Chaos Ore. Drugą rzeczą, którą się kieruję, to jaki to jest set. Bo zdecydowanie bardziej będę skłonny do użycia Chaos Ore na przykład na Stone Skin niż na secie, powiedzmy, Daze. Na Daze to jest bardzo słaby set, więc tutaj tak naprawdę, ok, gdybym trafił poczwórny bonus, wtedy bym się nie zastanawiał, bo poczwórny speed, na przykład szansa na poczwórny speed w Daze'ie, tam też to już jest, to jest fajna zachęta, więc zastanówcie się potem, czy to jest dobry set do tego, żeby to użyć Chaos Ore. Savage na pewno będę dużo bardziej skłonny użycia tego na Savage niż na Daze. Więc to jest druga rzecz. I potem też wybieram, jaki to jest typ akcesoriów, bo używając tego, czy artefakt, itemu dokładnie, bo zdecydowanie w związku z tym, że to jest RNG, chcę zmniejszyć poziom losowości. W związku z tym zdecydowanie chętniej będę robił reroll na górnych rzeczach, dlatego że przede wszystkim nie obchodzi mnie już tutaj główny stat, bo on zawsze będzie taki sam i wtedy tylko są przelosowywane bonusy na substaty, więc tutaj poziom RNG jest zdecydowanie mniejszy, zwłaszcza jeszcze na broni i na tarczy, no bo tutaj jeszcze mamy mniej substatów dostępnych, tak, tutaj nie może być ataku, tutaj nie może być defensu, więc mi dwa substaty jeszcze odpadają, więc to są poziom RNG na tych dwóch rzeczach jest zdecydowanie najmniejszy, ale generalnie na tych trzech na górze większe szanse będą na to, że trafię coś lepszego. Najmniej chętny jestem do robienia, użycia na rękawicach, na chestplate i na butach, no bo tutaj mam najwięcej głównych statów, więc szanse, że trafię coś, co mi kompletnie nie będzie pasować, jest największa. Wiecie, a potem jeszcze od tego, w zależności od tego, jaki główny stat trafię, zależą substaty, które mnie będą interesować, bo jeżeli trafię na przykład rękawice, tak jak tutaj mam HP procentowy, to na dole nie interesują mnie staty ofensywne, bo tego nie założę nukerowi.
Więc na dole wtedy będę chciał, jak tutaj mam HP procentowe, to na dole będzie mnie interesował defense procentowy, speed, ewentualnie accuracy albo resistance. To mnie najbardziej interesować będzie, a nie będzie mnie kompletnie interesować crit rate, crit damage, atak. I odwrotnie, jeżeli trafię rękawice crit rate albo crit damage, to na dole chcę staty pasujące do tego, staty ofensywne. I oczywiście speed zawsze jest dobry, więc tutaj RNG jest największe. Trochę mniejsze jest na akcesoriach, więc tutaj pierścień ma chyba, tak, ma najmniejsze RNG, bo tutaj mamy tylko trzy główne staty. Tutaj na tych dwóch pozostałych są te szanse zdecydowanie, znaczy ilość rzeczy, które mogę trafić, kombinacji, które mogę trafić, są zdecydowanie większe. Więc jeszcze raz, przede wszystkim patrzymy na ilość bonusów, które mamy na substatach. Później patrzymy, w sumie w drugiej kolejności bym patrzył na to, jaki to jest item i jakie RNG mam, a w trzeciej kolejności patrzyłbym, jaki to jest set. No i potem w zależności od tego, ile tego zasobu macie, tym możecie być bardziej surowi, bardziej restrykcyjni, albo troszkę bardziej sobie możecie pofolgować, no bo skoro macie więcej, uzbieraliście więcej, no to możecie sobie tutaj używać troszkę bardziej dowolnie. Więc takie są moje zasady dotyczące używania Chaos Ore. Mam nadzieję, że ten film w pełni wyjaśnia Wam, kiedy to warto użyć, jak używać i co robi Chaos Ore. Z mojej strony na dzisiaj będzie to wszystko. Mówi do Was Samael. Cześć!